Krzyknijcie muzy olimpu ziemskiego, witajcie gościa kraju niebieskiego. Piejcie syreny, bo nie ma ceny, król nieba i ziemię. I satyrowie lub dzicy skakajcie, piskliwe głosy dzisiaj wydawajcie. Wszak i zwierzęta, lotne ptaszęta dzisiaj przyśpiewują. Piekło dziś skacze lub z żalu i z złości, widząc, że zstąpił Bóg na te niskości. Niechajże skacze, żałośnie płacze ze swej nieszczęśliwości. A gdy anieli niebiescy weseli, że będą Boga w ludzkim ciele mieli, my żyjąc w ciele weselmy się śmiele z naszej szczęśliwości.